Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest event świąteczny w 2016 roku. Pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda z mojej perspektywy. Ja tu gram praktycznie na tym WP-ku, no to jest full perf drop, no nie można mieć lepszego i pokażę wam, jak to mniej więcej dropi w 2016 roku. Wydaje mi się, że ponerfili, na pewno ponerfili trochę ten drop, jeżeli chodzi o okejki. To jest, no, jak oni to wprowadzali, to tak to zrobili, że się w głowie nie mieści. To był tak przesadzony drop, że jak ktoś wtedy podropił, to naprawdę dorobił się no, takiego eku, że się w głowie nie mieści. Jak na razie wziąłem sobie, nie wiem ile spotów, z 10, z 15 może. I tutaj exp leci tak, możecie sobie zobaczyć. I na pewno leci troszkę gorzej. To jestem przekonany w 100%. Jeżeli chodzi o drop, zmienili to, że skarpetki lecą same do EQ. No nie wiem, czy to coś tam daje, czy nie. Na pewno okejki są znerfione. I jeżeli chodzi o drop, myślałem, że troszeczkę tak jakby lepiej to będzie lecieć, ale no myliłem się. Myliłem się i tutaj byłem tak przygotowany, że miałem, o, tyle. Tyle pelerynek, nie odpaliłem w ogóle rubinu i dlatego się raz wywaliłem. Dobra, mam 700 defa, moby mi nie biją praktycznie nic. O, okejka znowu. Pokażę wam mniej więcej, jak to u mnie wygląda. Dropienie tych okejek. Mamy tego Bambi, też dodali to, że raz dziennie można wziąć sobie 6 grzańców, plus tego pieczęć Bambi, która tam nam daje coś. No. Dobra, odpalamy się jeszcze raz. Tutaj sobie też rangę zbijam, bo wbijam sobie zbrojkę na P. I... No nie jest za wesoło. Oczywiście jakbym tak o tak brał, to miałbym kosmiczne lagi. Jak mam tak, nie ma nazw, więc powinno być jakoś spoko. Tylko że mam rękawicę złodzieja, nie wiem, czy jakbym miał rękawicę drugą, czy by to nie lepiej czasem leciało, ale kurde, no, z jedną rękawicą, pamiętam jak na blaskach to leciało, to było... To blaski tu się sypały, naprawdę, blaski tu się sypały, można było, nie wiem, z 5K wyciągnąć, nie, 3-4K, jeżeli by się cały czas napierdzielało i miało się wolnego spota, plus do tego jakąś obstawę, żeby wam nie wpierdzielili się na spot. No, ja tam wydropiłem, nie wiem, z 400, może 500, 600, bo padałem v3, no padałem, no, ale teraz mam skille P, więc WP-kiem no, praktycznie hapsów nie tracę. I popatrzcie, ile już wbiłem procent expa, będąc cały czas, o, bijąc cały czas V3. Cały czas robię tak jakby sobie te spociki. Wydaje mi się, że ten spocik jest spoko, bo jest jeszcze jeden lepszy, ale tam już jest pewna osoba. A, dobra, 6. Raz, raz, dwa, trzy. Okejka. I tam jak zbierzecie 24 okejki, macie od razu tak jakby taką gierkę z tym. Tutaj macie wszystko opisane, co i jak to wygląda.
Dobra, pyk. Tutaj by mi się przydała ta rękawica do zbierania yangów. To by, no, słabo lecą te karty. To muszę się zgodzić. Ale najlepsze jest to, że w 2 minuty, czy tam w 3, dropły mi 3 okejki, chyba 3 albo 4 okejki za... Nie okejki, bodzie, po prostu. Nie wiem, co mi się wzięło. Kiedyś tyle dropiłem i nie mogłem dropnąć bodzia. Teraz pyk już jest. Tam był chyba już ma 5-3? Nie, jeszcze nie ma. No to mniej więcej tak to wygląda. Tak to wygląda na ten moment. I możemy zrobić coś takiego, że jak drop... No zobaczymy w sumie w jaki czas. Z 18 w... Ojej. 20 prawie minut. No, prawie 20 minut. Szkoda, o, 3 to jest rekord jak na razie. 3 ze spota, to jest rekord. Szkoda, że to nie drobi troszeczkę lepiej. No, to na pewno jest... O, wbiłem właśnie 5-3 na bufie. Spoko. O, wejdzie na M? Nie weszło. No nie weszło na M. <laughs> No szkoda. Never lucky, jak to mówią. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Kurde, nie będę mówił, że otworzę trochę tych kart. No bo tak średnio. Może uzbieram jedną i otworzę razem z wami. O, no zrobimy tak. Zrobimy tak i zobaczymy. Ja mniej więcej nie wiem, ogólnie nie wiem, jak to się tam powinno używać tego, bo ja tylko kupowałem te skrzynki, nie otwierałem ich. Nie robiłem ich o tak, że żeby dostać, nie wiem jak to się nazywa, jakąś tam skrzynkę. O, żeńszeń, super. Na pewno mi się przyda. Zastanawiam się, czy na siódmym piętrze w DT nie leciałoby to lepiej. Ale, no dobra, jak jestem już V3, to V3, podekspię trochę buffa. O, zbiję sobie rangę, ile jeszcze ła, ale ta ranga spierdziela. Dobra, kamyka czytniemy na minusowej randze. To jeszcze był jeden z głównych powodów, dlaczego ja tutaj wbiłem. Nie wej. O, weszło, super. Znowu mam minus 20k? Tak. No to super. Nie ma problemu. Na minusowej randze nie ma problemu. Tutaj raczej nikt mnie nie będzie bił. O, jest, mamy zestaw. I to są te właśnie zestawy, dzięki którym możemy sobie użyć i jakąś tam skrzynkę zdobyć. Może ja tak wezmę jeszcze tak z 5, 6 i wam otworzę to w sumie. O, otworzymy. Bufowałem się niedawno, ale bufnę się jeszcze raz, więc jeszcze tam chwilę pobiję te bobki i możecie mi napisać w komentarzu, co sądzicie o tym evencie, bo na pewno event jest spoko, ale wolałbym blaski. Albo lepszy drop, częstszy drop tutaj. 20 metinów, no nieźle, 12. No nic, ja się żegnam. No żegnam się, nie otworzę, no, może w jakimś następnym materiale otworzymy wszystkie okejki. Tak zrobię. Ile tam dropnę, podam wam czas. Łaps, łaps. Alt, przestań świrować.
Ale są trzy okejki. O kurde, jakiś rekord znowu. Wybaczcie za tego alta, ale no nic z tym nie zrobię, więc to mam nadzieję, że wam taki materiał się spodobał. Zaprezentowałem wam, jak dropią okejki w 2016 roku. Zobaczymy. Więc co? Mam nadzieję, że wam się podobało jeszcze raz i to było na tyle. Na razie, cześć, bęk, poł. A ja jeszcze sobie podrobię troszkę. Papatki.